Strefa Agile, zaczynamy! No cześć, obiecałem Wam jeszcze jeden odcinek na temat Hiszpanii, nieruchomości w Hiszpanii, także dzisiaj kolejna rzecz, ale dotycząca tak naprawdę terenu rustykalnego. Po polsku byśmy to nazwali działki rolne.
Vai parar. Ontem era eu, hoje tu assume.
Zaczynamy. Także słuchajcie, budowa jakby domu w Hiszpanii na takim rustykalnym terenie to nie jest najprostszy proces. Czy aktualnie ze względu na wysokie ceny typowych takich nieruchomości jak apartamenty, no budowa domu jakby często przychodzi do głowy potencjalnym inwestorom, żeby to zrobić właśnie na działce rustykalnej, czyli na działce rolnej. Takie procesy oczywiście są dosyć skomplikowane, ale dla tych, którzy są cierpliwi i którzy mają wiedzę oczywiście, no mogą się okazać fajnym rozwiązaniem, ponieważ jakby relacja ceny takiego domu na takiej części rustykalnej versus najprostszy apartament to jest pewnie relacja czasem 3 do 1, jeżeli chodzi o koszty. To znaczy taka wersja takiego domku jest 3 razy tańsza niż kupienie zwykłego nawet apartamentu, zwykłego mieszkania w bloku. A musicie pamiętać, że zakup terenu rustykalnego i wybudowanie tam takiego domu można rozważać w dwóch kierunkach. Albo jest to dom taki stojący, przytwierdzony do podłoża, albo też dom mobilny. Znaczy historia pokazuje, że ten teren taki rustykalny, czyli taka działka rolna sama w sobie nawet, jest dużo lepszym nośnikiem wartości niż nieruchomości takie typowe w czasach kryzysu. A zakładając, że jesteśmy pewnie w drugiej części hossy na rynkach nieruchomości, a ta perspektywa dalszych wzrostów prawdopodobnie jest to między rokiem a dwóch, gdzie to zatrzymanie cen powinno nastąpić bądź lekkie załamanie, w mojej ocenie warto rozważyć także zakup terenów czy też gruntów rolnych, tak byśmy to po polsku nazwali, właśnie w Hiszpanii. Jest to spowodowane też tym, że tutaj jednak to podejście do gruntów rolnych jest zgoła inne niż w naszym rozumieniu. A więcej oczywiście na ten temat wyjaśniam w szkoleniu, do którego Was zapraszam. A dlatego ja uważam, że dzisiaj taki pakiet, jeżeli ktoś rozważa zakupu nieruchomości razem z działką, tak? Nieruchomości powiedzmy apartamentu plus działka, jest optymalną formą inwestowania w 2024 roku w nieruchomości w Hiszpanii. Nawet jeżeli byśmy na tej działce rolnej nic nie budowali, to zostawili ten teren w formie takiej inwestycji, bądź pod typową rekreację, uważam, że to też jest fajne rozwiązanie, ponieważ spędzanie czasu na łonie przyrody, pod wiatą, w towarzystwie mandarynek, które można sobie za każdym razem spożywać, też jest fajną atrakcją. Można to ująć w ten sposób, że posiadamy nieruchomość w bloku, czy też w jakimś mieście, no a koło tego miasta, bądź pod miastem, bądź często jest tak, że w samym mieście nawet mamy taką działkę rekreacyjną, gdzie możemy spędzać wolny czas, gdzie nie trafia często żaden turysta i to może być też w zupełnie dziewiczym miejscu, więc to też jakby definiuje to, dla kogo to jest i komu bardziej by odpowiadała taka forma inwestycji. Dla tych, którzy mimo wszystko chcieliby wybudować tam dom, bądź mieć dom na takiej działce, no to są dwie opcje. Pierwsza taka bardziej tradycyjna, czyli budowa takiego domu stojącego, tak jak wspomniałem, bądź druga to jest budowa takiego domu mobilnego. Budowa domu mobilnego z mojej perspektywy, osoby, która tu się zajmuje i mieszka, no jest ciekawszą wersją, ponieważ daje to możliwość zakupu małej działki, która jest wielkością powiedzmy 1000 metrów kwadratowych, a taka działka kosztuje dosłownie kilka tysięcy euro. Ale dla tych, którzy jednak by chcieli pójść w kierunku domu stojącego, to wygląda to mniej więcej w ten sposób, że ten teren, który powinniśmy zakupić, no powinien być niemały, tak? Niemały, czyli co najmniej 10 tysięcy metrów kwadratowych i na takiej działce można zbudować dom o takiej podstawie, która zajmuje nie więcej niż 2% tej powierzchni, czyli w tym wypadku 200 metrów. A więc taka podstawa to może być maksymalnie 10 na 20 przy takiej działce, tak? A natomiast cała zabudowa nie może przekraczać 4%. I w skład tych dodatkowych procentów oczywiście wchodzą tarasy, baseny, piwnice, pergole i wiele innych rzeczy. Także to jest takie ograniczenie. Wiadomo, że taka działka która ma 10 tysięcy metrów, pewnie rząd wielkości to jest kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy euro, więc to też nie są jakieś duże pieniądze. Kolejne ograniczenie takiego domu rustykalnego to 2 piętra. Takie warunki jak to, że to musi być ten dom daleko od drogi, postawiony na tej działce, daleko od sąsiada. Jest wiele takich drobnych regulacji, które trzeba niestety spełniać. Znaczy, Jeżeli mówimy zdecydowanie o Comunidad Valenciana, czyli tutaj w regionie Walencji, najłatwiej to zrobić w ten sposób, aby taki dom był na działce, gdzie się uprawia rolę albo coś w tym rozumieniu. No a w tym wypadku najprościej jest to, aby kupić taką działkę, która ma po prostu drzewka pomarańczowe, mandarynki, kaki lub też powiedzmy awokado, tak? I jakby na takiej działce można śmiało budować. Ważne jest też to, żeby się udać do urzędu i sprawdzić wszystkie te takie drobne rzeczy, uzgodnienia, jaki ma być dach, jak spadzisty, z czego ma być zbudowany. Każda gmina trochę inaczej to definiuje, no i to jest dobrze, żeby sprawdzić. Najprostszą wersją jednak, żeby pójść w kierunku domu stałego, jest kupienie takiego gospodarstwa, które powstało przed 2010 roku, gdzie powiedzmy był jakiś domek, czy jest jakiś domek i jest duży teren. Przed 2010 dlatego, że wtedy się zmieniało prawo i najlepiej, żeby był ten domek już połączony z prądem i z wodą, ponieważ to nam powoduje, że nie musimy zajmować się tymi formalnościami, które no niestety nie są najprostsze w Hiszpanii, jeżeli chodzi o podłączanie mediów. Więc to jest pewnie takie najwygodniejsze rozwiązanie. Później ten domek można rozbudowywać, zmieniać, ale jakby ta kwestia prądu i wody już jest poza nami. Także to tak tyle w takim ogólnym skrócie, jeżeli chodzi o dom stojący. No i dom mobilny. Tak jak już też wspomniałem, to też jest ciekawe rozwiązanie, które to może połączyć trochę inwestycje czy posiadanie takiego domu versus inwestycja w ziemię na małej działce, tak? To też powoduje, że te koszty są wtedy mniejsze. Te działki też nie są wielkie, bo dużą działkę też trzeba mimo wszystko w jakiś sposób obrabiać. Więc taka działka w granicach 1000 metrów to koszt, tak jak mówiłem, kilku tysięcy euro. Oczywiście wymaga ona trochę kreatywnego i niestandardowego podejścia, ale to chyba nie jest wielki problem. Plusem tych działek też jest to, że te małe działki są praktycznie w miastach, czy dosłownie na obrzeżach miast, czyli to jest bardzo ważne, przynajmniej z mojego punktu widzenia, że one są właściwie w Pueblo Blanco, gdzie mamy pełen dostęp do infrastruktury miejskiej, tak? Czego na przykład nie można doświadczyć przy tych dużych terenach pod miastem, chyba że ktoś tego oczekuje oczywiście, więc pójście do baru, pójście do urzędu, pójście do dentysty, do sklepu i tak dalej, no to jest dosłownie czasami 2-3 minuty na piechotę, tak? Oczywiście te działki nie mają wpisane, te małe, możliwości podłączenia wody z wodociągów, czy też prądu z ogólnej sieci, więc tutaj tę kwestię trzeba rozwiązać poprzez panele słoneczne, tak? Ponieważ słońca tutaj jest w nadmiarze, więc tą kwestię chłodzenia czasem latem bądź ogrzewania zimą, rozwiązują nam panele, a także wody. Mając prąd, te wszystkie kwestie możemy w łatwy sposób rozwiązać. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale wiecie, jest prąd, a możemy jakby zorganizować te wszystkie elementy. No i jakby jeżeli chodzi o mnie i to, co ja jakby tutaj zauważam na miejscu, to rozwiązanie oczywiście z tym mobilnym domkiem też nie jest dla wszystkich, tak? Ale te postawienie takiej nieruchomości później ala ruchomej, tak, z elementów też jest szybkim procesem. Jest to o tyle fajne rozwiązanie, tak jak to podkreśliłem, że to jest, można postawić taki domek na małej działce i z pełnym wyposażeniem, taki domek z elementami. To jest rząd wielkości pewnie aktualnie między 40 a 50 tysięcy euro, gdzie dzisiaj za tą kwotę no nie jesteśmy w stanie znaleźć niczego. Nawet zwykłe mieszkania 70-metrowe bez garażu, bez komórki, w takim średnim miejscu to jest pewnie rząd bliżej 150 tysięcy euro. Także możecie sobie to mniej więcej porównać. Więc jeżeli ktoś sobie trochę ceni taką prywatność, bądź troszeczkę takie spoglądanie przez okno na góry z drzewkami pomarańczowymi, a ten budżet nie jest aż taki wysoki, tak? No to myślę, że warto to rozważyć i uważam, że jest to na dzień dzisiejszy dla małych budżetów bardzo ciekawe rozwiązanie, które chętnie Wam polecam. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.
Dziękuję, że oglądałeś do końca. Zapraszam Cię na następny odcinek. Cześć.